Zadaniu musimy obliczyć obwody trójkątów ABC oraz DEF, przedstawionych na rysunku, który znajduje się obok. Zatem najpierw obliczmy obwód trójkąta ABC. Możemy tutaj zauważyć, że jeśli byśmy poprowadzili sobie wysokość, to tutaj mamy 3 kratki, czyli przyjmijmy, że to jest 3. Zatem zaczynamy od obliczenia długości odcinka BC, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. I mamy BC podniesione do kwadratu jest równe 3 do potęgi drugiej, dodać i mamy 4 do potęgi drugiej. Raz, dwa, trzy i tu mamy 4, czyli tutaj chodzi o tą naszą część 4, przeciwprostokątna, czyli BC. W takim razie nasz odcinek BC do potęgi drugiej jest równy 9 plus 16. BC do potęgi drugiej jest równe 25, czyli przez pierwiastek BC jest równe 5. Obliczmy długość odcinka AB, korzystając z naszego twierdzenia Pitagorasa do trójkąta ABG. Czyli jak to możemy <clears throat> dalej poprowadzić? Tutaj sobie nazwiemy to jako G i mamy naszą wysokość jako BG. Odcinek AB podniesiony do potęgi drugiej jest równy 3 do potęgi drugiej dodać 6 do potęgi drugiej. Nasz odcinek AB do kwadratu jest równy 9 dodać 36, czyli tak naprawdę po prawej stronie będziemy mieli 45, pierwiastek z tego, zatem odcinek AB wynosi pierwiastek z 45 i są to 3 pierwiastki z 5. Obliczmy obwód ABC i będzie to odcinek AB, dodać odcinek BC, dodać odcinek AC. Odcinek AB wynosi 3 pierwiastki z 5, dodać odcinek BC to jest 5, a nasz odcinek AC to jest 10. Czyli mamy dodać 10 jest równe 33 pierwiastki z 5 dodać 15. Jeżeli chodzi o nasz drugi trójkąt DEF, możemy tutaj poprowadzić sobie wysokości, abyśmy łatwiej określili nasz ten trójkąt.
W ten sposób. I nazwiemy tutaj J, I, H oraz D. Tu mamy kąt D, więc tutaj D nam zostaje. Obliczmy długość odcinka DE, korzystając z twierdzenia Pitagorasa do naszego trójkąta D, H i nasze E. Zatem DE do potęgi drugiej jest równe 5 do potęgi drugiej dodać 1 do potęgi drugiej. Tu mamy nasz punkt. DE jest równe 25 plus 1, czyli mamy 26 i otrzymujemy pierwiastek z 26. Kolejno zajmiemy się trójkątem EFI i wyznaczymy go z długości odcinka EF. Tego odcinka potrzebujemy, nie mamy, więc teraz obliczymy. Będzie to 2 do potęgi drugiej, dodać 2 do potęgi drugiej, zatem nasze EF do potęgi drugiej jest równe 4 dodać 4, otrzymujemy 8. Musimy pozbyć się naszej potęgi, czyli EF to będzie pierwiastek z 8 i dla nas to są dwa pierwiastki z 2. Obliczmy teraz z trójkąta DFI długość odcinka DF. Czyli mamy 3 do potęgi drugiej, dodać 3 do potęgi drugiej. Otrzymujemy 9 plus 9, czyli mamy 18, przez pierwiastek z 18, otrzymując pierwiastek z 18, czyli 3 pierwiastki z 2. Obliczamy obwód trójkąta DEF i to są odcinki DE, dodać odcinek EF, dodać odcinek DF, czyli mamy pierwiastek z 26, dodać 2 pierwiastki z 2, dodać 3 pierwiastki z 2 i otrzymujemy pierwiastek z 26 plus 5 pierwiastków z 2.